Witamy w najnowszym Webmagielu. Lutowe wydarzenia komentują ze mną Martin Stankiewicz, Paweł Luty i Marcin Perfuński. Jedziemy! Sylwester Wardęga po tym, gdy był trenerem policji, teraz postanowił upiec telefonowe ciasteczka. Bardzo zdenerwowało to policjantów.
Pan rozmawia przez telefon komórkowy.
Przez telefon komórkowy?
Trzymanie słuchawki, tak, proszę pana.
Jaki telefon komórkowy? Dobrodzieju.
O królu polskiego YouTube'a nie można mówić źle, dlatego ja nawet jeżeli chciałbym powiedzieć źle, a nie chcę powiedzieć źle, to powiem dobrze.
Zarzut, który policja kieruje w stronę Sylwestra Wardęgi, który głosi, że on zmusza ich do podjęcia interwencji w zupełnie niepotrzebnych sytuacjach, jest dla mnie całkowicie absurdalny.
Kto igra z policją, musi się spodziewać tego, że kiedyś policja się o, nie, o niego upomni. Sylwester e, pojechał ostro.
Ich obowiązkiem jest zareagować, więc w sumie Wardęga robi dobrze, bo ćwiczy ich czujność.
Sylwester Adam Wardęga nie tyle wygłupia się przed policją, co udowadnia, że polskie prawo nawet, nie tyle policja, jest dość skomplikowane i czasami absurdalne.
Sprawdziłem, z jakiego artykułu został e, wezwany na policję i skazany. Okazało się, że jego działalność sprawiła, że organy bezpieczeństwa ze względu na jego złośliwość i swawolę, jest takie słowo naprawdę w tym artykule, musiały podjąć działania. Z tego co pamiętam, akurat w tych filmikach żadnych działań nie podejmowali, raczej go nie gonili.
Co tu kupić za dziewiętnaście miliardów dolarów, myślał Mark Zuckerberg. I wymyślił, kupię sobie aplikację mobilną WhatsApp.
Jeżeli firma płaci za aplikację dziewiętnaście miliardów dolarów, to warto się zastanowić, dlaczego to robi.
Takie firmy jak WhatsApp przejmuje się albo dla ich użytkowników, albo dla talentów, które są w firmie, czyli dla pracowników.
Co jest wartością aplikacji WhatsApp? Ludzie.
W grę wchodziły naprawdę duże pieniądze, tak duże pieniądze, że nie jestem w stanie sobie ich wyobrazić.
Facebook chce otwierać się na nowych użytkowników, pomimo tego, że oczywiście ma dużą bazę, to jednak pojawiają się głosy, że traci wśród ludzi młodych, a WhatsApp zyskuje wśród ludzi młodych.
Znaczy nie wiem, po co on to robi. No najwyraźniej chce zdobyć cały internet. No i powodzenia w tym.
Jak już ktoś jest w Facebooku i chce z niego uciekać, to Facebook mówi, i tak was mamy. Jak nie jesteście u nas, to przejmiemy aplikację, którą żeście wybrali.
Konrad Kruczkowski z Halo Ziemia tym razem rozbił bank, wygrał e, nagrodę Blog Blogerów oraz Blog Roku. Nie wygrał nagrody Briefa.
Blog roku dwa tysiące trzynastego to kolejna impreza, która spowodowała, yy, że miałem nieprzespaną noc, ponieważ płakałem. Płakałem, ponieważ nie zostałem zaproszony.
Ogromnie się cieszę, że tyle nagród na Blog Roku zdobyło Halo Ziemia i zdobył Michał Szafrański.
No co, no, no pisać każdy potrafi, no, a kręcić to, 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 to nie ma komu. No teraz tutaj pan kręci na przykład, ale, ale jeżeli chodzi o pisać, no tutaj ja mogę sobie w, usiąść, w, nie wiem, w wannie i napisać, a co, a nakręcić taki vlog z wanny to już nie jest fajny.
Co do Halo Ziemia, uważam, że jest to jeden z najlepszych blogów Jaki znam w ogóle ze wszystkich na świecie. Trochę ich czytam.
Dla czytelników jest to doskonały przykład ludzi, którzy dzieląc się tym, jacy są naprawdę, potrafią też dać coś innym z siebie.
Do wszystkich P R-owych agencji. Czemu wysyłacie jakieś soczki czy inne pierdoły blogerom, którzy później na Instagramie wrzucają, a taki youtuber, który powiedzmy ma więcej followersów, nie dostanie prezentu? A może ja bym też chciał prezent, może bym chciał darmową koszulkę albo jakieś, nie wiem, majtki darmowe, które dostają inni blogerzy. Czemu ja nie dostaję? Bo naprawdę się obrażę.
Cybermarian e, przebrał się za kobietę albo zrobił coming out i sprawdził, co tak naprawdę myślimy o gender. Swoją drogą polecam Wam ostatni filmik Cybermariana, gdy wciągnęło go do kina.
A jakiej jestem płci?
Niestety nie wiem.
Kobieta.
Dobrze. jeden zero dla nich. Idziemy dalej.
Na początku chciałem poprawić Marka, nie mówi się gender, tylko gender, dziękuję.
Cybermarian jako kobieta. Ehm, cóż, e, biorąc pod uwagę, że mam najpiękniejszą żonę na świecie, pewnie nie zwróciłbym na niego uwagę na ulicy.
Nie wiedziałem, że Cybermarian jest takim ładnym chłopakiem. Ucharakteryzował się na Katy Perry i ruszył w miasto.
Ma- Marianie, naprawdę gratuluję tobie, ponieważ gdybym nie miał swojej dziewczyny, na pewno bym ci zaproponował randkę. Mimo że bym wiedział, że jesteś facetem, więc bym wiedział, czego można się spodziewać. Czy ja się <laughs> właśnie przyznałem, że jestem gejem?
Kiedy zadał pytanie, kim jestem, czy jestem mężczyzną, czy kobietą, ludzie się pogubili, odpowiadali tak, nie, nie wiem.
To, co zrobił Cybermarian, pokazuje, że ludzie mało się tym przejmują, mało na ten temat wiedzą i naprawdę nie odgrywa to większej roli w ich życiu.
Potrafił wykonać kilka naprawdę ciekawych prowokacji. I dzięki temu trafił do top sto YouTube'a, dlatego chciałem tutaj z tego miejsca mu pogratulować i zaśpiewać sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje nam, jeszcze raz.
Też umiem ubijać masło w takiej masełnicy. O Boże, to pójdzie do bloopersa.
Ale jakieś może pytanie sformułuj, bo tak wiesz.
Wardęga i policja.
<laughs> Gdzie jest pytanie?
Loża szyderców po prostu, jak w starożytnej Grecji.
On robi tylko dobrze policji. Hmm.
Dzięki również może cyber... Dobra.
Nie wiem, czy to jest dobre określenie, że robi dobrze policji.
Naprawdę, ustawcie tam mikrofon, tracicie fajne komentarze.
I dzięki swoje... Już, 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 już wariuję, już wariuję.
No, ściągawka.
No właśnie, o, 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 o. Koszulki zdejmować tam, grupis.
Jakiś makijaż klaty, Kasia, nic nie potrzeba?
Może jakiś tak wiesz,
Myślę, że jest dobrze.